Siema, siema, tutaj Bartłomiej Assassin, a dzisiaj gramy w Assassina. Atakujemy tą wioskę jednogwiazdkową i plądrujemy. Wbijamy trochę szczołem, a taki event na 19 subów. Dziękuję, że subskrybujecie. Pozdrawiam wszystkich. No, więc gramy do Assassina. Będzie takich serii więcej, jak mogliście się skapnąć po moim niku, że Bartłomiej Assassin. Tak, Assassin. Dzisiaj nikogo bym nie miała, bo to gra ja na jednych graczy. A ja w sumie trochę sobie tam podrobiłem. Gramy na najwyższym trybie. Chciałam by się podrobić, bo potem byłoby ciężko na tym najwyższym. Ale to sami oczywiście sobie gramy, ale gramy na moim koncie. Dobra. Będzie takich odcinków więcej i musimy teraz zabić króla. No w sumie łatwo mi się gra, ale nie aż tak, że powoli ginę. O, jest nasz wymarzony król, którego szukaliśmy. Mocny. Myśli, nie jak te wszystkie NPC-ty reszta. Ha, dziękuję, że tak szybko subskrybujecie. O, król, król, król. No, wściekły jest. Ktoś mu ukradł zupę pomidorową. Moje kiepskie żarty. Dlatego tak na ostatnim filmie z Minecraft było tak mało <laughs> subów. Tych łapek, które nigdy nie umiem nagrać. Shorty to najlepiej wam się podobają, a shortów będzie bardzo mnóstwo, jak wiem. Shortów to znajdziecie u mnie na pewno. Ja trochę nie, bo jest taka funkcja w Assassinie, jak mogę se automatycznie włączyć tego. Se sprawdzić, gdzie są wszyscy te króle, nie króle, nawet gdzie są te łupy. Ale nie chcę tak trochę oszukiwać na tym odcinku, więc sobie nie zrobię. Jak nie będę umieć znaleźć, to trzeba trochę odcinek musi trwać, nie tak z 2 minuty, jak chciałem wrzucić shorta z dwuminutowy i wyszedł mi dwa różne filmy. No, jeszcze zostało nam skrytka. Teraz i teraz. Coś tu by mogło być. O, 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 mamy jednego. Sobie, jak chcecie zobaczyć, to tak to działa. Wystarczy mi kliknąć jeden guzik i mogę sprawdzić automatycznie, jak to jest. Trochę oszukuję, ale wiecie co, z tego jakby to nie oszukiwałem, to zamiast tego wyszłoby z 2-minutowe, to by wyszło z 12-minutowe. Bo w Assassinie tak ciemno jest, że kurde nic nie widać prawie.
O, już wszystko, więc widzicie 400 expa. Oto mój cały ekwipunek na galerii, wszystko złote, trochę się podrobiłem. To był chyba zestaw z 3 lat, 5 miałem chyba wtedy. Dobra. A się żegnam, wywalam wszystkie strzały. I teraz pokazuję wam fajny trik. No, jak walnę w tym. Jak teraz nara i mumia rara. Teraz go będzie boleć palec. Dobra, nara, koniec. I